Witajcie w nowym wyzwaniu. Jill i Rebecca będą budować domki dla swoich lalek. Jill jest fanką Barbie, a Rebecca uwielbia Bratz. Zobaczmy, co potrafią. To będzie świetna zabawa. Jill i Rebecca uwielbiają bawić się razem lalkami. Jill ma swoją ulubioną Barbie, a Rebecca ma modną Bratz. Ale jest jeden problem. Mają tylko jeden domek. To się nie uda. Jak one się tam pomieszczą? Ojej, zaczęła się kłótnia. Serio, tak nie da rady. Musimy coś wymyślić. Mam pomysł, zrobię własny domek dla lalek. To świetny pomysł, Jill. Ja też zrobię domek dla mojej Bratz. Mam już gotowe plany i materiały, ale nie rozumiem, jak z tego ma powstać dom. Póki co nic mi nie wychodzi. Wow, Rebecca, jak to zrobiłaś? To proste, tylko trzeba się na tym znać. Dobra, dobra, mi też się uda. To nie powinno być trudniejsze niż zrobienie makijażu. Jedna ściana, druga. Wychodzi mi naprawdę nieźle. Zmierzmy nasze domki taśmą mierniczą. Są takie same. Nie, to niedobrze. Dodam do swojego ogromny dach. Świetnie, i mamy dach. Trzeba go trochę ozdobić. Tak, te serduszka wyglądają tu naprawdę wspaniale. A mój dach będzie w fioletowe gwiazdki. Udało mi się go równiutko ustawić. Te ściany są trochę nudne, ale zaraz coś z tym zrobimy. Pomalujemy je na fioletowo. Będą pasowały do dachu. A przy okazji możemy trochę podokuczać Jill. Hej, co ty robisz? Przestań! O nie, mój dom jest teraz w środku fioletowy, a ja chciałam, żeby wszystko było różowe. Trzeba szybko pomalować cały dom na różowo, póki farba nie wyschła. O, udało się, ale ładnie. Co by tu jeszcze zrobić? O, mam pomysł. Potrzebujemy wiertarki i zrobimy okno. Tak, udało się. A ja użyję młotka, żeby tylko niczego nie zepsuć. Tak, udało się. Teraz można wstawić ramę. O rany, Rebeka też to zrobiła. Wstawiamy czarną ramę. To ty ściągasz, a nie ja. Mój domek i tak będzie fajniejszy. Przyklejamy na dachu znak Barbie. A ja przykleję na swój super domek znaczek Bratz. Gotowe?
Co za dom! Trzeba jeszcze tylko zapełnić pokoje tego trzypiętrowego domku. Mój różowy domek wygląda wspaniale. Dobrze, zaczynamy urządzanie od parteru. Tutaj postawimy piękną różową sofę. Przykleimy różową tapetę i położymy puszysty różowy dywan. Postawimy na nim stolik, a na stoliku roślinki. Jeszcze czasopisma i nie zapominamy o półce na książki. Tak, wyszedł nam całkiem przytulny salon. A co wymyśliła Rebeka? A ja mam super kanapę w kształcie ust. Bratz na bank się spodoba. Dodajemy do tego dywan, a na ściany damy srebrną tapetę. Dodajemy stolik kawowy, fotele i lampę. To tutaj będą odpoczywać moje Bratz. Co by tu jeszcze dodać? O, mam pomysł. Narysujemy obrazek. To będzie portret mojej ukochanej Bratz. Tak, tak, prawie skończyłam. Gotowe. O rany, jaki piękny. Tak, niech wszyscy wiedzą, kto tu jest panią domu. Rebeka, portret jest naprawdę świetny. O, Jill, jesteś tutaj. I jak? Też mi coś, wymyślę coś lepszego. W salonie Barbie będzie stał fortepian. Moja Barbie jest bardzo utalentowana. Potrafi na nim grać. Usiądź, moja droga. Podoba ci się? Tak, Rebeka na bank jest w tyle. Ej, co tam się dzieje? Impreza? Jill, uważaj. Masz prawdziwą imprezowiczkę za sąsiadkę. Powiesimy kulę dyskotekową, a tu będzie prawdziwa scena. Moja Bratz ma zespół rockowy. Często urządzają koncerty. Zatańczmy razem z Bratz. Tańczcie jak ona. Wow, Jill, twoja sąsiadka jest prawdziwą gwiazdą. Fajnie. Skończyłyście już urządzać parter. Wyszły wam bardzo ładnie i są takie różne. Ciekawe, co będzie dalej. Dalej będzie kuchnia. Mam już przygotowane meble kuchenne. Przykleiłam też tapetę. Tu będzie stać szafka z różnymi smakołykami. Tak, moja Bratz uwielbia Pringlesy. Postawimy też stół, a na nim napoje, jedzenie i przekąski. Nie zapomnijmy też o krzesłach. Moja Bratz uwielbia słuchać muzyki, wstawimy więc szafę grającą. Smacznego, moja droga! Masz tu kole i chipsy i muzykę. Podoba ci się tu, prawda? Wow, Rebeka, ty i Bratz wiecie, jak żyć pełnią życia. Ciekawe, co Jill wymyśliła dla Barbie. Też zaczęłam już urządzać kuchnię. O nie, nie może być gorsza niż u Bratz. Zrobię coś o wiele lepszego. Urządzę prawdziwą cukiernię dla Barbie. Będą tu ciasteczka, babeczki, ciasta i torty. Barbie będzie zachwycona. Żeby było tu przytulnie, powiesimy na okno takie śliczne zasłony. Postawimy jeszcze stół i krzesło.
I filiżankę pysznej kawy. A to będzie domek dla kota mojej Barbie. O, tu jest nasz kotek. Poznajcie się, to Cleo. Wow, nie wiedzieliśmy, że twoja Barbie ma zwierzaka. Jill, naprawdę stworzyłaś tu całą kawiarnię. Jest tu jedzenie na każdy gust. Dziewczynki, tak szybko urządziłyście pierwsze piętro. Obie kuchnie są niesamowite. Przyjrzyjmy się im bliżej. A wy napiszcie w komentarzach, czyja kuchnia bardziej się wam podoba. Kuchnia Bratz czy kuchnia Barbie? A na drugim piętrze będzie sypialnia. Mam do niej piękne łóżko. Ale na pewno nie może się równać z łóżkiem Bratz. Sypialnia Barbie na pewno będzie ładniejsza. Wstawimy tu różowe łóżko i położymy słodkie poduszki. Następnie położymy miękki różowy dywanik. Postawimy też toaletkę z lustrem i ułożymy na niej kosmetyki. To tutaj moja Barbie będzie codziennie robić makijaż. Rebeka, a ty jak tam? Tak, zacznijmy od ładnych poduszek. Są w kształcie ust. Na ziemi położymy dywanik w kształcie gwiazdy, a tutaj postawimy komodę. Postawimy na niej kosmetyki Bratz, a nad komodą powiesimy lustro. Co ty na to, Jill? Nawet nie spojrzała. To nic. Zaraz na pewno spojrzy. Ej, nie obchodzi mnie to. Mam coś ważniejszego na głowie. Urządzę tu garderobę. Moja Barbie ma tak dużo różnych ubrań. Tu powiesimy jej sukienki. Tak. A tu postawimy półkę na torebki. Ale uroczo. Sypialnia Barbie jest już gotowa. Wow, to fajny pomysł. Tak, moja Bratz też ma dużo ubrań. Postawimy tutaj wieszak na ubrania, a na dole rozłożymy buty. Postawimy też fotel, żeby można było się odprężyć, wybierając nowy strój. Gotowe. Wasze sypialnie są niesamowite. Jill zawiesiła nawet girlandę. Rebeka, a ty co wymyśliłaś? No dobra, mam już genialny pomysł. Nie będzie tu klasycznego okna, będzie zjeżdżalnia w dół. Co ty na to? To zbyt ekstremalne i niepraktyczne. Ta zjeżdżalnia prowadzi na sam dół, prosto do basenu. Mamy tu koktajle i dmuchane koło. Moja Bratz będzie mogła tu odpoczywać. Wow, to naprawdę fajny pomysł. Dobra, ja też zrobię zjeżdżalnię i też będę miała basen na dole. Tylko różowy. Postawimy tam leżak i dmuchanego flaminga. Ale super! Dziewczyny, wasze domy wyglądają rewelacyjnie. Wykonałyście świetną robotę. Jill, musisz się odświeżyć. Coś ty zrobiła? Wiesz co? Ja też mogę cię ochlapać. A masz!
Dziewczyny, widzę, że umiecie dobrze się bawić. No dobrze, przyjrzyjmy się lepiej waszym domom. Zacznijmy od Rebeki. Jej dom dla Bratz wygląda stylowo, modnie i kolorowo. Świetnie ci poszło. A domek Jill dla Barbie jest delikatny, ładny i uroczy. Też jest super. Jeśli spodobało ci się nasze wideo, to koniecznie daj nam lajka i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!